Twoje pranie jeszcze nigdy tak nie pachniało. Będzie pachnące przez wiele dni. Nawet po tygodniu po wyjęciu z szafy poczujesz jego piękny zapach. Wystarczy kilka składników. Uszykuj miskę lub mały pojemnik. Następnie weź płyn do płukania. Wybierz ten, który według ciebie najładniej pachnie. 3 miarki płynu wlej do wcześniej przygotowanego pojemnika. Teraz wlej taką samą ilość wody, czyli 3 te same miarki co płynu do płukania. Wymieszaj powstałą miksturę bardzo dokładnie. Następnie musisz przygotować miękkie ściereczki. Przy tej ilości przygotowanego płynu weź najlepiej 2 lub 3. Jedną z nich przetnij na pół. Tą czynność powtórz przy drugiej ściereczce. Wszystkie ściereczki przełóż do pojemnika. Ważne, żeby każda z nich była zanurzona w stworzonej miksturze. Takie ściereczki możesz przechowywać kilka dni. Sprawdzą się one idealnie do wrzucenia do bębna pralki do prania. Wlej też płyn jak zawsze do przegródki w szufladzie pralki. Już podczas cyklu prania ubrania wchłoną piękny aromat, a płukanie tylko go wzmocni. Te ściereczki są idealne do suszarek bębnowych. Wrzucone do suszenia prania sprawią, że twoje pranie będzie pachniało jak nigdy wcześniej. Wystarczy włożyć do bębna mokre pranie jak zawsze i dorzucić do niego taką gąbczastą ściereczkę. Ściereczki po wyjęciu z pralki na nowo możesz włożyć do pojemnika i przechowywać do następnego prania. Dzięki tym kulom moje pranie jest śnieżno-białe bez wybielacza. Po tym triku przestaniesz kupować drogą chemię. Wystarczy ci kilka składników, aby zrobić je samemu. Połączenie tych składników świetnie poradzi sobie z białym praniem. Na początku należy zetrzeć mydło na tarce o grubych oczkach. Jest to najtańszy środek odkażający. Świetnie zmywa trudne do usunięcia plamy. Wiórki mydlane przekładamy do miski. Następnie do miski z mydłem dodajemy pół szklanki sody oczyszczonej. Jest jednym z najbardziej popularnych środków stosowanych w czyszczeniu czy praniu. Świetnie usuwa plamy czy przebarwienia. Następnie wlewamy 60 ml wody utlenionej, która nie tylko skutecznie usuwa plamy i wybiela materiały, ale również działa jako dezynfekujący środek. Rękami mieszamy tak przygotowane składniki i kleimy z powstałej masy małe kulki. Mocno ugniatamy, żeby zachowały swój kształt. Odstawiamy je na inny talerz i czekamy, aż trochę wyschną. Wrzucaj je do bębna za każdym razem, kiedy pierzesz ręczniki, pościel czy białe ubrania. Po praniu zauważysz różnicę. Wszystko będzie o wiele bielsze niż zwykle. Trik na pranie butów w pralce. Zawsze, kiedy mam prać buty w pralce, do bębna wrzucam jeszcze jedną rzecz. Przez to się nie niszczą. Dzięki temu pranie ich w pralce to żaden problem.
Nie musisz prać trampek czy butów sportowych ręcznie. To żmudne i pracochłonne zajęcie. Z takim obuwiem jak trampki czy inne buty sportowe poradzi sobie doskonale pralka. Nawet jeśli pralka nie ma programu do prania butów sportowych, bez obaw możesz je prać. Możesz w pralce wyprać większość takich butów i obuwie materiałowe, ale nie skórzane. Ten trik idealnie nadaje się też do starych butów sportowych, zwłaszcza białych, które już chciałeś wyrzucić. Wypierz je w pralce, a na pewno jeszcze je będziesz nosić. Piorąc buty w pralce, wybieraj program do tkanin delikatnych oraz temperaturę jak najniższą, maksymalnie 40 stopni. Najlepsze jest to, że bez problemu wypierzesz nawet tylko jedną parę butów i bez problemu je odwirujesz. Wybieraj jednak jak najniższe obroty do wirowania. Włóż buty do pralki. I dorzuć jeszcze jedną rzecz – ręcznik. Najlepiej taki gruby frotte. Włóż go razem z butami do prania. Możesz nawet dać dwa ręczniki. Wtedy jeszcze lepiej spełni on swoją rolę. Ręcznik sprawi, że obuwie nie będzie tak bardzo przemieszczać się po bębnie. Buty nie będą ocierać się krawędziami o siebie i o wnętrze pralki. Z ręcznikami w bębnie możesz bez obaw lekko odwirować buty. Jeżeli masz worki do prania bielizny, możesz umieścić w nich obuwie. Wtedy też pranie w pralce będzie dla nich mniej inwazyjne. Wiedziałeś o tym triku z ręcznikiem? Pierzesz buty w pralce? Daj znać w komentarzu. Opakowanie perełek Lenor ma ukryte zastosowanie. Mało kto o nim wie. Robisz błąd, wrzucając perełki Lenor bezpośrednio do pralki. To dodatkowe zamknięcie butelki z perełkami nie jest takie bez powodu. Jest ono bardzo przydatne podczas używania perełek. Większość osób wsypuje perełki bezpośrednio do bębna pralki, bo nie znają tego prostego triku. Perełki zapachowe są w pojemniku ze specjalnym zamknięciem. Nad nim jest ozdobne zamknięcie. Ma kształt przypominający niektórym osobom kwiatka. Jeśli spojrzysz na nie pod światło, okaże się, że ma dziurki. Te trzy małe otwory nie są tam bez powodu. Kiedy następnym razem będziesz robił pranie, wsyp jak zawsze do tego niebieskiego dozownika perełki. Teraz odkręć zamknięcie z butelki i zamknij nim dozownik z porcją perełek. Taki oto dozownik będzie idealny do prania. Teraz wrzuć go do pralki. Perełki będą stopniowo uwalniać zapach podczas prania. Twoje pranie trwa za długo. Znamy zaskakujący powód. Pewnie zauważyłeś, że często czas trwania programu jest dłuższy niż wskazany na wyświetlaczu i prawie się nie zmienia.
Wiemy dlaczego i już pokazujemy możliwe przyczyny. Dzięki temu nie będziesz musiał w przyszłości czekać, aż pralka wypierze twoje pranie. Pierwsza z nich to zawór, do którego podłączona jest pralka. Sprawdź, czy jest on całkowicie odkręcony. Jeśli nie, to znaczy, że pralka pobiera wodę dłużej. Należy też sprawdzić filtr pralki, czy nie jest on zatkany. To bardzo ważne w funkcjonowaniu pralki. Innym powodem dłuższej pracy pralki niż wyświetla nam się na ekranie jest to, że jest przeciążona ilością prania. Jak się domyślacie, to bardzo popularna przyczyna. Przy praniu upewnij się, że zostawiasz wolne miejsce w bębnie około 1/5 wielkości bębna. Musisz także sprawdzić możliwe obciążenie swojej pralki, inaczej przeciążysz ją i automatycznie wydłużasz proces prania. Kolejnym błędem popełnianym przez sporo osób jest używanie zbyt dużej ilości proszków do prania czy płukania. Pralka rozpoznaje dużą produkcję piany i wydłuża się jej praca. Następna wskazówka dotyczy postępowania według etykiety danego proszku, jaki używasz. Na pewno dostosowanie się do naszych wskazówek ułatwi i przyspieszy pracę Twojej pralki, a Ty zyskasz więcej czasu. Nigdy moje pranie tak pięknie i tak długo nie pachniało jak po dodaniu tego środka. Piękny zapach świeżego prania unosi się w całym domu. Dodatkowo ręczniki są wyjątkowo miękkie i puszyste. Po tym triku przestaniesz kupować drogą chemię. Wystarczy Ci kilka składników. Uszykuj miskę oraz mały kubek czy filiżankę. Napełnij go solą. Najlepiej, aby była to sól morska. Wsyp ją do miski. Dodaj do niej kubek soli gorzkiej Epsom. Ta sól doskonale zmiękcza pranie. Do obu tych soli dodaj sodę oczyszczoną. Nasyp jej pół kubka. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki. Taka sól z sodą pomaga w usunięciu resztek detergentów z tkanin oraz usuwa przykre zapachy. Po dodaniu jej do prania twoje ubrania nie będą tracić kolorów. Aby mieszanka miała piękny zapach, dodaj 20 kropel wybranego olejku eterycznego. Można połączyć kilka zapachów albo wybrać jeden ulubiony. Dokładnie i intensywnie wymieszaj olejek z miksturą. Uszykuj słoik, w którym będziesz przechowywać ten proszek. Przesyp do niego całą zawartość. I zapraszam do zrobienia prania. Jak zawsze włóż wszystko do pralki. Dodaj ulubiony płyn do prania jak zawsze. Teraz dodaj 2 łyżki naszego proszku do bębna. Możesz używać tej mieszanki razem z płynem do płukania, ale możesz też z niego zrezygnować. Po wyjęciu pranie będzie pachniało cudownie. Na pewno będziesz zaskoczony, że taki dodatek do prania ma aż taki wpływ na jego zapach.